Witam was w konkursie budowania realistycznego UDIN DIN DIN DUN oraz TRALALERO TRALALA.
Ja nie wiem, że będę budował dzisiaj UDIN DIN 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 DUN, a on jest cały pomarańczowy, jest pomarańczą. A nie wiem, czy wiecie, ja uwielbiam kolor pomarańczowy i kocham owoc pomarańcze, więc idealnie się składa, że będę go dzisiaj budował w realistycznej wersji.
Dokładnie tak, dlatego teraz wybierzecie sobie, kogo pierwszego zbudujecie i zapraszam was na stanowiska.
Szarki, nie wiem jak ty, ale ja muszę zbudować najpierw UDIN DIN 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 DUN.
Ja bym wolał TRALALERO TRALALA, ale no skoro to twój odcinek, to dobra, zróbmy to.
Jej, Szarki, dziękuję, że się zgodziłeś. Naprawdę jest mi miło, że tak postanowiłeś zrobić. No dobra, to zabierajmy się za budowę UDIN DIN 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 DUN. A do zbudowania tej budowli będzie mi potrzebne te kolory, które trzymam teraz w ręce, bo nic więcej w sumie nie potrzebujemy. I zacznijmy go budować od butów, a buty to on ma Nike, jakieś Jordany. Niestety nie jestem w stanie zbudować Jordanów, ale mogę zrobić coś takiego i powiedzmy, że to przypomina Jordany. Można to traktować jako realistyczne buty. Następnie trzeba zbudować nogi, ale pewnie każdy sobie pomyśli, że zrobię takie witki jedne, długie, ale nie mogę takich zrobić, ponieważ on ma strasznie umięśnione te nogi, więc muszę zrobić takie wielkie uda mu w tym miejscu, żeby wyglądały one na mega umięśnione i chyba wyglądają. Nie wiem dlaczego, ale UDIN DIN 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 DUN ma bardzo takie czerwone majty, więc też mu ubierzmy takie czerwone majtki. No i teraz najtrudniejsza robota, ponieważ musimy stworzyć jakiś okrągły owoc, czyli pomarańcze. Ale nie wiem, jak my ją zrobimy okrągłą, skoro to jest Minecraft i wszystko jest kwadratowe. Ale postaram się to tak zrobić, żeby to wyglądało jak najbardziej realistycznie i żebym wygrał z Szarki ten konkurs budowania. Wydaje mi się, że jak zrobię taki kształt, to to będzie wyglądało realistycznie. Czekajcie. Nie, to nie wygląda realistycznie, trzeba dźwignąć o jeszcze jeden w górę i chyba teraz w miarę git to wygląda, teraz musimy to powtórzyć z drugiej strony. No i gdy już to mamy zrobione w miarę, to jeszcze trzeba u góry zrobić taką pomarańczkę i wydaje mi się, że będzie git. Tylko jeszcze z tyłu trzeba zrobić mu głowę. No i oczywiście brakuje takiego listka w tym miejscu i... Ej, trochę mi to przypomina dynię, a nie UDIN DIN DUNA. Ale zapomniałem o rękach, więc trzeba mu zrobić jeszcze wielkie ręce, takie masywne. I oczywiście takiego wielkiego bica w tym miejscu. Czy to przypomina bicepsa? Nie, wydaje mi się. Jest to mega średnie, ale może uda mi się wygrać, bo Szarki nie potrafi budować żadnych budowli.
Didi, jaka twoja budowla jest beznadziejna i to niby ma być realistyczne?
No przecież to jest mega realistyczne, zobacz, jakie on ma grube uda tutaj zbudowane.
Weź, Didi, przynajmniej teraz wiem, że z tobą wygram, jakie to jest brzydkie i w ogóle nierealistyczne. Nara, Didi.
Ale o czym ty, Szarki, mówisz, że to jest mega brzydkie i realistyczne? Przecież to bardzo przypomina UDIN DIN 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 DUN. To skoro według Szarkiego jest to beznadziejna budowla, to ciekawe, co on zbudował w takim bądź razie. Skoro Szarki mnie podglądał, to my też podlećmy trochę do góry, zobaczmy, co on buduje.
Dobra, właśnie kończę mu budować tutaj oczy, chyba takie będą w porządku. No i ma takie mega bicepsy, to jest czaderskie, Didi już nie ma ze mną szans.
Serio, Szarki myśli, że wygra ze mną, budując taką budowlę? Przecież ona jest okropna, na nią się nie da patrzeć, widzowie.
Już moja zdecydowanie jest ładniejsza. Nie, widzowie, ja nie zmieniam tej budowli, ona jest idealna i wygram z Szarkim.
No, Didi, naprawdę czaderska ta budowla.
Ej, dlaczego mi ją rozwaliłeś? Czemu to zrobiłeś?
<laughs> Nara.
Głupi Szarki, przez niego muszę zniszczyć teraz całą budowlę i zbudować coś od nowa.
Ja nie mogę, co się stało z twoją budowlą? Przecież zaraz koniec.
Jak to zaraz koniec? Przed chwilą Szarki przyleciał i rozwalił całą moją budowlę i muszę wszystko od nowa budować.
Ja nie mogę, masz szczęście, że mam znajomego na siłowni i on wygląda jak UDIN DIN DIN DUN, dlatego zaraz tu przyjdzie i ci pomoże.
A trzeba mu coś za to zapłacić?
No, widzowie muszą tylko zostawić łapkę w górę, więc ty załatw łapkę, a zaraz ja ci ogarnę UDIN DIN DUN.
Słyszeliście prawdziwy uding ding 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 dun tutaj przyjdzie, jeżeli zostawicie lajka teraz, ale coś mi się wydaje, że możecie nie zostawić. Dlatego proszę, zostawcie, żebym wygrał ten konkurs budowania z Szarkim.
No cześć, jestem UDIN DIN DIN DUN, miałem tutaj przyjść.
Tak, bo ja mam problem z moim przyjacielem Szarkim, ponieważ zniszczył mi moją budowlę, bo jesteśmy w konkursie budowania ciebie.
O, fajnie, podoba mi się, że mnie budujecie. Zniszczył ci budowlę? Co za człowiek. No dobra, to ja ci w takim razie pomogę.
No to mam prośbę, stań w miejscu i się nie ruszaj, ale jakbyś mógł, to się trochę powiększ, bo jesteś bardzo małą budowlą teraz.
Prosisz i masz.
No i teraz jesteś idealny, więc stój nieruchomo, a ja wołam Szarkiego, że już oceniamy budowlę. Nie wierzę, że zostawiliście łapkę w górę i dzięki wam mam teraz taką wyśmienitą budowlę, którą jest UDIN DIN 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 DUN. Jest mega realistyczny. Szarki, przyszedł czas na ocenianie budowli.
Haha, no i co? Już mi dajesz wygraną?
Nie, nigdy w życiu bym ci nie dał wygraną za taką beznadziejną budowlę, Szarki.
No co ty, ona jest czaderska, Didi, o co ci chodzi?
Ale ona jest paskudna, ty nawet nie masz okrągłej pomarańczki zbudowanej.
Przecież to jest okrągłe, Didi, no dobra, zresztą chodźmy zobaczyć twoją, bo i tak już przegrałeś, możesz się popłakać.
Popłaczesz to ty się zaraz w poduszkę, jak zobaczysz mojego realistycznego uding din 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 dun.
Co to ma być, Didi? Jakie to jest realistyczne!
No, myślałem, że co? Myślałeś, że nie dam rady naprawić budowli po tym, jak mi ją rozwaliłeś.
To niemożliwe, że tobie tak dobrze to poszło, nie, no i wygrałeś, nie wierzę!
Była to naprawdę łatwa wygrana, jak chcesz, to mogę dać ci rewanż w budowaniu tralalero tralala.
No i dawaj, bo tu na pewno ze mną nie wygrasz.
A ja mam na to mega super pomysł, ponieważ zrobimy mu standardowo niebieskie buciki, chociaż nie można tu zbudować prawdziwych butów, ale zrobimy takie zwykłe, śmieszne, może nie śmieszne, ale takie dziwne. I pamiętajcie, że jak będziecie budować tralalero tralala, to on ma trzy buty, jedne z tyłu i tutaj będzie jego ogon od rekina, więc trzeba go zbudować teraz. Mam nadzieję, że w ogóle to dobrze buduje, mnie Szarki nie wyśmieje, bo ja nigdy nie budowałem żadnego rekina, a Szarki twierdzi, że jest rekinem. Na razie zbudowałem coś takiego, ale to w ogóle nie przypomina rekina, tylko jakąś płaszczkę.
I nie mam pojęcia, co mam zrobić lepiej, żeby to przypominało tralalero tralala, bo to w ogóle mi na razie nie przypomina. No coraz lepiej, chyba mam większe szanse na to, żeby wygrać z Szarkiem. Nawet mi się ta budowla podoba.
Ho, ho, Didi, ale kupa, ja nie mogę. Weź ty lepiej, nie wiem, bierz się za robotę i zrób coś normalnego, a nie takie coś.
Szarki, dlaczego ty podglądasz moją budowlę? No nie, skoro Szarki wyśmiał tą budowlę, to znaczy, że ona jest mega słaba, więc muszę teraz to wszystko zniszczyć. I co ja teraz niby mam zrobić, skoro nie mam żadnej budowli, a nie potrafię zbudować lepiej? To może mam lepszy pomysł, zamienię się w jakąś inną postać, na przykład w taką chodzącą siekierkę i na pewno Szarki nie będzie podejrzewał, że to jestem ja. I sprawdźmy, co Szarki buduje na swojej połowie.
Dobra, trzeba mu dorysować jakieś takie mega kozackie, straszne zęby, żeby Didi się tego mega bał.
Czy wy to widzicie, jak Szarki tu bardzo ładnie buduje? Chyba trzeba mu troszeczkę zniszczyć, może nie zauważy mnie?
Ej, o co tu chodzi? Czemu ta siekiera niszczy moją budowlę? Ty głupia siekiero, idź stąd!
A, nie bij mnie, nie bij mnie, no nie, Szarki zauważył, że mu niszczę budowlę, nie mogę tam być dłużej. Ale wiem jedno, Szarki zbudował o wiele lepszego tralalero tralala ode mnie, bo mój w ogóle wygląda jak jakaś szara kupa z niebieskimi butami, a jego przypomina nawet rekina.
Widzę, że naprawdę kiepsko ci idzie. O, znowu będę musiał ci pomóc.
No to prawda, to prawda, nie umiem budować tralalero tralala. Jest to mega ciężka budowla, nigdy w życiu nie budowałem rekina i w dodatku w butach.
No dobra, w takim razie, wiesz co, pomogę ci. Mam takie specjalne dwa piloty. Jednego mogę ci dać za to, jak widzowie zostawią łapkę w górę, a kolejnego za subskrypcję.
No to widzowie, na razie zostawcie łapkę w górę, jeżeli lubicie Tralalero i chcecie, żebym wygrał konkurs ze Szarkiem, więc 3, 2, 1. Chyba zostawili wszyscy łapkę.
No dobra, trzymaj, tylko ten jest naprawdę słaby, no ale jak chcesz.
Jak to słaby? Przecież mi nie powiedział, że to jest jakiś słaby pilocik. W ogóle jak się go używa? O czym on mówił? Nie wiem, ale spróbuję po prostu kliknąć na moją budowlę prawy przycisk i może się to w coś zamieni innego, więc uwaga, klikam. I zobaczmy, co się wydarzyło ciekawego. Ej, to jest prawdziwy tralalero tralala. Tylko jest jeden mega problem, trochę się różni od tego na obrazku, bo nie ma takich super butów, ale mniejsza z tym, chyba tak czy siak wygram ze Szarkiem, bo mój tralalero tralala jest mega realistyczny, a pamiętajcie, to jest konkurs budowania realistycznych budowli. Nie wiem jak ty, Szarki, ale ja już skończyłem budować. Pokaż swoją budowlę?
Czadersko Didi, bo ja swoją budowlę też skończyłem budować. Zobacz, jaka jest ekstra.
No jest całkiem spoko, tylko Szarki, zapomniałeś o jednej rzeczy.
O czym ja niby zapomniałem?
To jest konkurs budowania realistycznych budowli, a nie z takich minecraftowych, takich.
No ale ona jest realistyczna, Didi, wygląda normalnie przecież.
No porównaj sobie zdjęcie te, a porównaj swoją budowlę, no mi w ogóle jej nie przypomina.
Didi, no za to mi przypomina, wiesz co mi nie przypomina, za to twoja budowla jest taka beznadziejna.
No to chodź lepiej zobaczyć moją budowlę i cofniesz te słowa.
Co to ma być? Dlaczego to jest takie realistyczne?
Bo się postarałem i troszeczkę pokolorowałem tą budowlę, ale nie przejmuj się, może następną konkurencję ze mną wygrasz, bo tej na pewno nie wygrasz.
No ja nie mogę, co to ma być? Nie wierzę, że ty tak to zbudowałeś. Dobra, biorę się do roboty i zbuduję dużo lepszą budowlę.
No to zobaczymy, czy zbudujesz lepszą budowlę od mojej. Więc teraz będziemy budować drugiej konkurencji Bombardiro Crocodilo. I na pewno Szarki ze mną teraz nie wygra, bo postaram się zbudować tą budowlę na jak najbardziej realistycznej i bez oszukiwania. Chociaż troszeczkę wy mi pomogliście w tym oszukaniu. A zaczniemy moją budowlę od zbudowania pyska tego krokodyla. I mi się wydaje, że to wystarczy, troszeczkę do góry polecimy. I to będzie jego szczęka. W tym miejscu zrobimy jemu oczy, ponieważ krokodyle mają takie śmieszne oczka. No i na razie tak wygląda mój krokodyl. Teraz trzeba zbudować mu jakiś samolot dookoła, więc to będzie bez problemu proste.
Didi, jakim cudem ty robisz tak obrzydliwe budowle, a potem wygrywasz? Przecież to jest nienormalne!
Co jest nienormalne? Przecież to jest nawet ładne.
Nie, Didi, to jest beznadziejne, aż idę robić swoje, bo nie masz szans.
Dlaczego ten Szarki znowu podgląda moją budowlę? Już mi się to nie podoba. I znowu skrytykował i nie wiem, co mam zrobić w tej sytuacji. Znowu muszę to niszczyć. Może jak dobuduję trochę więcej tego krokodilo Bombardino, to może będzie lepiej wyglądał niż teraz. Chociaż nie, nie wygląda to w ogóle lepiej.
No, nie musisz tego usuwać, ale ja za suby twoim widzom mogę dać taki pilocik, który zamieni to w realistyczną budowlę.
Czyli teraz widz musi zostawić subskrypcję, żebyś mi dał ten pilocik i żebym mógł wygrać ze Szarkiem konkurs, tak?
Tak, dokładnie.
No to w sumie to ja chyba przyjmę taki pilocik od ciebie, czemu nie? To widzowie, zostawicie subskrypcję, proszę. Jeżeli lubicie Krokodilo Bombardino, to na pewno zostawicie suba, bo będzie go naprawdę dużo. To więc daj mi go, bo już chyba zostawili suba.
No dobra, to twoi widzowie w takim razie chyba zostawili tego suba, więc mogę dać ci ten pilot.
Ale super, i co, jak go użyję, to mogę na przykład zamienić moją budowlę w realistyczną?
Dokładnie tak, więc życzę ci powodzonka.
Ej, chwila, chwila, nie uciekaj, bo ten pilot jest niby lepszy, to co on jeszcze dodatkowego robi?
No, ty możesz się zamienić jeszcze na przykład w Bombardiro Crocodilo.
Nie gadaj, że mogę zostać Bombardino Crocodilo na prawdziwym życiu. Naprawdę?
Tak, dokładnie, bierz się do roboty, bo już naprawdę krótko czasu zostało.
No dobra, widzowie, to w takim bądź razie klikam ten guzik i moja budowla jest naprawdę mega realistyczna i prawdziwa. Zobaczcie, ten Bombardino Crocodilo nawet lata sobie, jakby był prawdziwy. Ciekawe, czy potrafi jeszcze mówić, ale chyba wydaje mi się, że nie. Więc taką budowlą na pewno wygram ze Szarkiem. No dobra, to ja w takim bądź razie się teraz przemieniam w tego Bombardino Crocodilo. I niestety mój pilocik już zniknął, ale mogę teraz iść do Szarkiego i go strollować. A do tego trolla to mu rozsadzę całą budowlę. Ciekawe, czy będzie wystraszony.
Jaki głupi Bombardiro Krokodilo, czemu ty mi zniszczyłeś całe to? Nie wierzę, zabiję cię, chodź tutaj!
Bo ta budowla była naprawdę brzydka i nie pozwolę sobie, żeby ktoś mnie ośmieszał taką brzydką budowlą.
Pożałujesz tego, co zrobiłeś, nienawidzę cię!
No to zobaczymy później. O nie, Szarki się naprawdę zdenerwował, że mu zniszczyłem tą budowlę, ale przynajmniej wygram z nim ten konkurs teraz. Więc chodźmy może do niego i oceńmy jego budowlę, jak teraz wygląda. Ej, Szarki, co tu się wydarzyło?
Nieważne, jakiś głupi bombardiro krokodilo przyszedł i zniszczył mi całą moją budowlę. Masz szczęście, Didi, bo dzięki temu pewnie wygra.
Tak czy siak bym wygrał z tobą, ale w ogóle te szczątki mi nie przypominają Bombardino Krokodilo.
No bo nawet nie skończyłem go budować.
No dobra, Szarki, to w takim bądź razie chodźmy ocenić moją budowlę teraz. I co sądzisz o takim realistycznym Bombardino Krokodilo?
Nie wierzę, Didi, że ty to zbudowałeś, przecież to jest jakaś masakra, jak to wygląda.
To wygląda mega realistycznie i mogę się założyć, że nigdy tak realistycznego Bombardino Krokodilo nie widziałeś na swoje własne oczy.
No nie wiem, Didi, czy ktokolwiek widział na swoje oczy tak realistycznego bombardiro krokodilo. Ej, Didi, ale to dziwne, bo taki sam mi rozwalił budowlę.
Co? Jak to? Ktoś ci rozwalił budowlę? Niemożliwe, to na pewno nie byłem ja, ani moja budowla.
No nie wiem, Didi, no nieważne, ale to jest nie fair, bo ty jakoś zawsze dziwnie wygrywa.